Jesteśmy po kolejnym dniu Pucharu Świata na Majorce, słynne regaty Trofeo Princesa Sofia. Po sześciu wygranych wyścigach, sześciu wygranych z rzędu wyścigach prowadzę w tej chwili w klasie iQFoil. Bardzo się z tego cieszę. Natomiast no jeszcze przed nami piątek, cały w serii finałowej, w której jeszcze w zasadzie wszystko się może wydarzyć, oraz seria medalowa, w której każdy z pierwszej dziesiątki może wygrać medal i wygrać również złoty medal. Także bardzo się cieszę, ale spokojnie poczekajmy do jutra. Następnie zobaczmy, co będzie się działo w serii medalowej. Mam nadzieję, że tam się znajdę. Fajnie byłoby wejść do finałów z pozycji medalowej, ponieważ daje on lekki bonus w postaci półfinału lub finału, jeśli jest się pierwszym z klasyfikacji. Natomiast przede wszystkim najważniejsze, co jest na te zawody, to trening, obycie się w stawce, w stawce z zawodnikami, którzy już są albo prawdopodobnie będą wybrani do reprezentowania swoich krajów na Igrzyskach Europejskich, więc myślę, że to jest doskonały moment do tego, żeby zobaczyć, jak aktualnie stoimy prędkościowo, taktycznie i strategicznie w porównaniu do innych zawodników i jak najwięcej się z nimi ścigać i, i, i przygotowywać do, do dalszej części sezonu oraz do Igrzysk Olimpijskich.
Paweł, z czego jesteś najbardziej zadowolony w tych, podczas tych regat? No.
Najbardziej jestem zadowolony na pewno z tego, że udało mi się od pierwszego wyścigu podejść do tych zawodów z chłodną głową, co zresztą było widać fajnie na wyścigach. Po pierwszym wygranym wyścigu bardzo się cieszyłem, natomiast no, w tym momencie wchodzi lekki dodatkowy stres, ponieważ człowiek chciałby to powtórzyć. Udało mi się to powtórzyć drugi raz, następnie trzeci oraz czwarty, potem piąty i szósty. Bardzo się z tego cieszę, bo właśnie taki mam plan, żeby starać się mentalnie układać sobie to w głowie na tyle, że jestem w stanie walczyć o dobre miejsca, jestem w stanie wygrywać wyścigi, jestem w stanie walczyć o pozycje medalowe i, i nad tym chciałbym pracować, to jest mój cel na najbliższe miesiące. Myślę, że prędkościowo, y, strategicznie, taktycznie nie odstaję od czołówki światowej, a jeśli dołoży się do tego małą ilość błędów oraz chłodną głowę, to, to, to jak najbardziej takie wyniki można zdobywać, co udało mi się pokazać przez ostatnie dni. Także trzymajcie kciuki, żeby poszło tak do samego końca.